Witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj wracamy znowu do tego, co jest najważniejsze, jeśli chodzi o relacje z kobietami. Jeśli te filmy Ci pomagają, zostaw łapeczkę do góry. Na końcu filmu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę. Przede wszystkim najważniejszy element każdej relacji z kobietą. Czy boisz się stracić kobietę? Czy boisz się, że ona źle zareaguje? Czy obawiasz się tego, że powie Ci, że nie chce z Tobą już rozmawiać lub że nie chce się z Tobą spotykać? Czy masz w głowie taki głos: ona tego nie chce, ja jej się nie podobam? Dlaczego o to pytam? Bardzo istotna sprawa, bo właśnie to, co ty sobie myślisz w tym negatywnym sensie, odpycha od ciebie kobiety. I teraz widzisz, kiedy pojawia się taki głos, ona na pewno tego nie chce, ja jej się nie podobam, jestem dla niej brzydki, zbyt mało wesoły, to ty skupiasz się na tym, czego ci brakuje. Ale kiedy uśmiechasz się do kobiety i nie dbasz o to, czy ona cię odrzuci, czy się zgodzi, czy będzie zainteresowana, po prostu wiesz, kim jesteś, wchodzisz pozytywnie w tą interakcję, kobieta sama o wiele bardziej wciąga się do rozmowy i do spotkania. Wynika to z prostego faktu. Ty się nie skupiasz na tym, czego ci brakuje, tylko zastanawiasz się nad tym, czy w ogóle chce ci się z nią rozmawiać, czy ona ci jest potrzebna do szczęścia, a często się okazuje, że facet zagaduje do niby atrakcyjnej dziewczyny, a po chwili ona nawet się nie potrafi wypowiedzieć albo jest niesympatyczna. Więc nie koncentruj się na tym, czego ci brakuje, bo powiększasz te braki, skupiasz się na tym i przez to kobiety jeszcze gorzej cię traktują. Zamiast tego skup się na tym, czego jej brakuje, co ci się w niej nie podoba, jakie ona ma wady. O wiele łatwiej wypracować tak atrakcyjne podejście do kobiet, niż ciągle myśląc, a co jak ona mnie zostawi, a co jak się nie zgodzi, a co jak się zdenerwuje na mnie dziewczyna w związku i powie, żebym do niej więcej nie pisał. Tak naprawdę nic się nie stanie i poznasz sobie kolejną kobietę, która będzie lepiej reagować. <laughs> Tak powinieneś myśleć, albo skoro tak chcę zrobić, jej strata, co ja się będę nad tym zastanawiał, ja wiem, kim jestem, wiem, jak się podobam kobietom i takie powinieneś mieć myślenie. Natomiast zauważ, że większość facetów myśli, kieruje się tutaj odwrotną logiką, co ja muszę zrobić, żeby podobać się kobiecie. Niestety to się właśnie nie sprawdza i przez to już wysyłasz nieprawidłowe sygnały do kobiet, które potrafią to odczytać. To nie jest fajny facet, trzeba sobie dać z nim spokój. Niestety niejednokrotnie tak to będzie wyglądać.
Dlatego sugeruję ci, abyś jako mężczyzna zaczął kierować się takim podejściem. Zobaczymy, czy z tą dziewczyną się będzie fajnie rozmawiać. Sprawdzimy, czy na spotkaniu to jest ciekawa, interesująca kobieta, no bo coś mam tutaj wrażenie, że ona się nie stara. Jak masz takie podejście, zobacz, że to ty stawiasz siebie wyżej ponad kobietę i momentalnie wysyłasz do niej komunikaty, czy jesteś odpowiednia, czy będę chciał się z tobą spotkać, a to wszystko się przekłada na większe zainteresowanie dziewczyny. Zupełnie odwrotny sposób myślenia. Co ona powiedziała, tak na mnie spojrzała, to ona chce ze mną porozmawiać czy nie? Nawet ostatnio miałem takie pytanie na szkoleniu. Krzysiek, jak dziewczyna spogląda w moim kierunku, to ona chce ze mną pogadać czy nie? Ja mówię do gościa, wyglądam na wróżkę? Podejdź do niej i powiedz jej, no hej, i sprawdzisz, czy się uśmiechnie, jaka będzie reakcja. Słuchaj, zawsze się mogą zdarzyć przypadki, gdzie dziewczyna powie, nie mam czasu, albo pokażę, albo pokaże taką zamkniętą postawę, ale to na ogół też wynika z tego, że mam jakieś kompleksy, być może niską samoocenę, albo po prostu jest niesympatyczna. No, czasami się trafia na kobiety, które już widać na początku są jakieś tutaj smutne, nerwowe, więc jeśli ona ci to pokazuje na początku, to na co ty liczysz, tak? Bierzesz to do siebie, że to jest twoja wina, a tak naprawdę to ta kobieta ma problem ze sobą, tylko ty tego nie widzisz, skupiasz się za bardzo na tym, czego ci brakuje i niestety przekładasz ten schemat na kolejne relacje, w których kobiety zaczynają cię też dystansować, olewać, a to jest połączone z tym, że ty ciągle widzisz w sobie braki. Problem wielu facetów. Oczywiście no, trzeba o siebie dbać, trzeba jakoś tam wyglądać, natomiast ja zauważyłem, że nieraz przyjeżdżają do mnie faceci zadbani, wysportowani i tak dalej. Tylko z tyłu głowy jest to nastawienie. Nie wiem, czy jestem dla niej wystarczająco dobry. Co ja mam powiedzieć, żeby ona chciała ze mną porozmawiać? A co by się stało, gdybyś wyszedł z nastawienia, cokolwiek powiem, to będzie ok. Jakkolwiek nie zagadam, ona będzie zadowolona. Widzisz, ty już masz takie nastawienie, gdzie nie musisz się nad tym zastanawiać, bo każda kobieta próbuje uśmiechnąć się, zaczarować cię, spojrzeć ci prosto w oczy. Ona jest w stanie wyczuć, że ty po prostu jesteś fajny. Z uwagi na to, że no pozwalasz sobie na takie też y, luźne usposobienie, nie przejmujesz się odrzuceniem, jej reakcją. To jest dosyć ważna sprawa. Natomiast jeśli próbujesz się koncentrować na tym, czego ci brakuje, zazwyczaj będą się pojawiać problemy. W dużej mierze jest to kwestia psychologii, twojego podejścia do kobiet, a nie wiedzy, czy nawet doświadczenia i umiejętności. Bo zauważyłem, że ci faceci, którzy zrozumieją, o co tutaj chodzi, oni bardzo szybko osiągają progres, jeśli chodzi o kontakty z kobietami.
Bo nawet jeśli dziewczyna ma ciągle jakieś wymówki, czy testuje cię, sprawdza, to ty wiesz po prostu, że nie musisz się wcale z nią spotykać, nie boisz się jej stracić, a to powoduje, że cała relacja z kobietą staje się bardziej autentyczna. Więc mam tutaj dla ciebie kilka ważnych rad. Trać kobiety, które boisz się stracić. Poczujesz wtedy, że wcale nie musiałeś z nią być, że wcale to nie było takie dobre dla ciebie. A poza tym przekonasz się, czy ona w ogóle naprawdę była zainteresowana, czy była warta twojego czasu. Druga sprawa. Mów kobietom to, co tak naprawdę myślisz. To nie oznacza, że ty masz powiedzieć coś takiego, co ją obrazi, coś, co spowoduje, że ona dojdzie do wniosku, że jesteś, nie wiem, wulgarny albo yy, obraziłeś ją. Bardziej mi chodzi o to, żebyś skupił się na tej autentyczności. Czyli jak widzisz kobietę na ulicy i ona słucha muzyki, no to nie musisz kombinować, możesz do niej powiedzieć: widzę, że słuchasz muzyki. Ja też lubię słuchać muzykę. Powiedziałeś jej prawdę. Ja też lubię posłuchać dobrej muzyki. No przecież co jest w tym złego? To jest dokładnie to podejście. A jeśli ona ci mówi coś niefajnego, w związku próbuje tobą manipulować, to jej mówisz, no i się skończyło, ale się uśmiechasz, nie stresujesz się, tak? Nie pokazujesz, że jesteś zły na nią, bo generalnie to też potem kobiety potrafią wykorzystać, tak jak mówiłem ostatnio. A dziewczyna też jakby widzi, że jak tobie nie zależy i przestajesz się o nią starać, to ona sama próbuje się bardziej zaangażować. I uważam, że na tym się należy skupić. Wielu facetów ma z tym ogromny problem, widzi w sobie ciągłe braki, brak doskonałości, natomiast kobietę traktuje o poziom wyżej, najpiękniejsza, najcudowniejsza, wszystko bym dla niej zrobił, tylko czy ja jej się podobam. Wyjdź z założenia, że jej się podobasz, że jesteś doskonały, a to ona ma pewne braki, a zobaczysz różnicę w podejściu kobiet, jak one same szukają kontaktu, zaczynają do ciebie pisać, wydzwaniają, jeśli oczywiście to wszystko potrafisz dobrze przełożyć na relacje. Przemyśl to wszystko, wyciągnij wnioski. Oczywiście, jeśli chcesz się więcej dowiedzieć, na szkolenie przyjechać, jak najbardziej możesz mi podesłać swój numer telefonu i mogę pomóc Ci też krok po kroku w tym, jak odzyskać kobietę, naprawić związek. Pisz do mnie na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Podeślij tutaj kontakt do siebie. Natomiast dzisiaj premiera mojego najnowszego kursu Zimny Drań, facet, który najbardziej podnieca kobiety, przyciąga. Polecam cały ten nowy materiał sobie pobrać. No, dwieście złotych y, taniej do Środy do północy i zobaczysz różnicę, jeśli chodzi o relacje z kobietami. Zmienisz to miłe podejście w bardziej podejście tego zimnego drania, przez co kobiety same się będą starać angażować w relacje. Polecam sobie pobrać ten materiał, naprawdę rewelacyjna wiedza. Bardzo mocne, silne techniki, które powodują, że kobiety same się starają, angażują, szukają kontaktu. Tylko ty musisz to wykorzystać w praktyce i zobaczysz wtedy różnicę. Polecam pobrać, bo perełka wśród moich materiałów, jak poprzednie kursy ci się podobały, no to ten, myślę, tym bardziej się spodoba. kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez Z M. Pamiętaj, kobiety zawsze zakochują się w zimnych draniach i to oni są najważniejsi dla nich w życiu. A jeśli ty jesteś za miły, za dobry, no tylko będziesz na tym tracił, bo się ciągle będziesz zastanawiał, czy ja jestem dla niej odpowiednio fajny i dobry. Niestety tak to wygląda. Korzystaj z tego kursu.